Prezentujemy wybrane objawienia Giuseppe Auricchia z Avoli, dyktowane od 1990 roku do 2012 roku. Widzisz? Zobacz nadejście Antychrysta. Antychryst urodził się w Egipcie w 1970 roku. Syn zakonnicy i biskupa. Jego działania są w toku. Wszyscy ludzie zobaczą to stworzenie piekielne na własne oczy. Wielkie tajemnice, wielkie cuda zdarzą się na ziemi, gdy człowiek oszukańczy będzie próbował być prawdziwym Mesjaszem. Uważaj, on jest fałszywym Mesjaszem, podobnie jak wszyscy ci, którzy twierdzą, że są bogami na ziemi. Nie słuchaj ich, nie wierz im. Pozostańcie blisko mojego Syna Jezusa Chrystusa. On jest prawdziwym Mesjaszem. Powróci z nieba, gdy zstąpi w towarzystwie legionów aniołów i świętych. Jeśli nie zjecie Jego ciała i nie wypijecie Jego krwi, nie będziecie mieli Jego światła w sobie. Na ziemi nastąpi wielkie wydarzenie o szerszym zasięgu niż jakiekolwiek ludzkie rozumowanie. Wielkie ostrzeżenie, które niewielu przetrwa. Pamiętajcie o mojej wizycie w Fatimie, a to miejsce jest jego orszakiem. Na niebie pojawią się duże litery z napisem Fatima. Pamiętajcie teraz, że wielu złoczyńców jest na drodze do zatracenia, ponieważ zdradzili Kościół. Módlcie się za nich, ponieważ będziecie głęboko zasmuceni, widząc, że mężowie Boży upadają w swojej misji, doprowadzeni do zdrady. Każdy chciałby władzy, a następnie stopniowo będziecie pozbawieni praw gwarantowanych wam przez waszą pierwotną konstytucję. Będziecie coraz więcej prześladowani, religijnie pod pozorem sprawiedliwości. To oznacza początek czasów ostatnich. Jak wiecie, musicie pozostać blisko mnie w modlitwie ze swoimi duszami, ponieważ będzie wielki okres próby, który każdy będzie musiał znieść.
Ojciec nie toleruje wejścia biskupów i kardynałów do tajnych stowarzyszeń masonów. Trzeba pozostać wiernym dyscyplinie, osobie ustanowionej przez mojego syna i tym, których mój syn wybiera do napisania Księgi Życia. Rozkazujemy w imię Trójcy Przenajświętszej, aby ani biskupi, ani kardynałowie nie używali hierarchicznej mocy, aby ekskomunikować i odrzucać wszystkich, którzy próbują powrócić do mojego syna. Wielu kapłanów nie słucha biskupów. Kapłani ci będą więcej aniołami niż demonami. Wasz wikariusz, Benedykt XVI, jest otoczony przez zdrajców, którzy już wybrali jego następcę. Wielkie cierpienia dla papieża. Módlcie się bardzo, aby papież Benedykt XVI nie został wyrzucony. Biada światu. Mistyczne ciało Chrystusa zostanie ponownie ukrzyżowane. Wszyscy z was, którzy przyłączycie się do tajnych stowarzyszeń i masonerii, zostaniecie skazani na wieczną otchłań na zawsze. Wkrótce walka będzie nie tylko szalona, będzie wielka wojna z bronią nuklearną, ale także wojna religijna, wojna z antychrystem. Posłuchajcie, moje dzieci, co wam powiem. Kiedy będziecie zobowiązani przyjąć od tych ludzi znak na waszych rękach, na waszym czole, aby dokonać transakcji, nie akceptujcie tego. To będzie znak bestii. Tak jak wam powiedziałam, wszyscy, którzy to akceptują, akceptują świat diabła, a nie mój i mojego syna. Najpierw musicie szukać mojego syna, bez względu na to, ile będzie to kosztować, aby ocalić wasze dusze. Świat będzie próbował cię zbawić przyjemnością, a nie rzeczami, które mają ocalić twoją duszę. Nie pozwólcie być częścią tego materializmu.
Słuchajcie, rozpoczął się czas Antychrysta. Prawdę mówiąc, z bólem mówię wam to, że w ostatniej godzinie 3/4 mojego kościoła odmówią mnie. Będę musiał usunąć je z pnia, jak martwe gałęzie i zły, nieczysty trąd. Wy, którzy pozostajecie i będziecie słuchać Chrystusa, oczekujcie mnie z wiernością i miłością. Przyjdę do was ze wszystkimi moimi darami. Z darem samego siebie przyjdę, aby odkupić i uzdrowić was. Przyjdę, aby rozjaśnić ciemność, pokonać je i rozproszyć. Przyjdę uczyć ludzkość kochać i adorować wiecznego Boga. Wszystko, co mówię i mówiłem w przeszłości, nie powinno być uważane za słowa symboliczne, ale słowa opisujące rzeczywistość. Nie możecie zrozumieć pism starożytnych proroków, jeśli nie poprosicie Ducha Świętego, aby was oświecił. Narody świata rozpętają wielkie rewolucje. Bardzo niewielu zostanie uratowanych podczas ostatecznego oczyszczenia. Wielka wojna nadejdzie na ludzi za wiele przewinień popełnionych przeciw Bogu. Józefie, mój synu, słyszysz to przesłanie o macierzyńskim miłosierdziu dla ciebie i dla całej ludzkości, gdyż nadchodzi bardzo poważna godzina. Bezpośrednie niebezpieczeństwo, które może usunąć tylko miłość i miłosierdzie mojego Syna. Dzisiaj świat jest bardziej niż kiedykolwiek w rękach szatana. Przemoc, narkotyki, aborcja, rozwody, porwania wywołują oburzenie boskiej sprawiedliwości. A gdyby na chwilę przestała się stawiać za zbawieniem i pokojem, świat nie istniałby już w tym czasie. Przykro mi to mówić, ale niebezpieczeństwo jest poważne. Czas na szatana to jego czas. Ale dobrzy nie mogą się smucić ani zniechęcać, ponieważ im poważniejsze niebezpieczeństwo, tym bliżej jestem przy moich dzieciach. Drogie dzieci, wzywam was pilnie w tych złych czasach do odmawiania egzorcyzmów skomponowanych i opublikowanych na polecenie papieża Leona XIII, jak miał wizję olbrzymiej bitwy przeciwko władzy szatana w ostatnich czasach.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Inwokacja do świętego Michała Archanioła. Najchwalebniejszy Książę Wojska Niebieskiego, o święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw mocom ciemności i ich duchowemu złu. Przybądź na pomoc nam, którzy zostaliśmy stworzeni przez Boga i odkupieni krwią Jezusa Chrystusa, Jego Syna, spod tyranii demona. Święty Kościół wielbi Ciebie jako swojego stróża i patrona. Tobie Pan Bóg powierzył dusze, które pewnego dnia zasiądą w niebie. Błagaj zatem Boga pokoju, aby zgniótł szatana pod naszymi stopami, tak żeby nie mógł już on więcej trzymać ludzi w niewoli i szkodzić Kościołowi. Zanieś Najwyższemu wraz z Twoimi także i nasze prośby, aby prędko spłynęło na nas Jego Boże miłosierdzie. Uchwyć smoka i strąć go w czeluści piekła, gdzie nie będzie już mógł zwodzić dusz. Amen.